Wschodów nie ma, ale też jest zajebiście, bo mamy dzisiaj dziewiętnastego dziewiętnastego marca. Jestem teraz tutaj na swoim polu. Chciałem zobaczyć. E, no w sumie od siewu minęło tutaj łubinu. O więcej minęło, bo skoro, skoro yy, owies siałem szósty, siódmy, ósmy, to łubin był siany kiedy? Czwarty? Czwartego siałem. Czwartego marca. No i powiem tak. Tutaj w sumie szperam, szperam, szukam. Nie widzę nasionek w ogóle. Gdzie te nasiona? A, w ogóle to mam. Mm, nasionka fajnie, bo puszczają już, yy, puszczają już korzenie. A teraz się zrobiły małe przymrozki, bo mam tutaj dziewiętnastego marca. Od jakichś trzech czterech dni mamy dosyć spore przymrozki nocne, tak po pięć, nawet siedem stopni. No i w sumie bardzo fajnie, że jeszcze to nie wyskoczyło ponad ziemię, <clears throat> bo mam obawy, że mogłoby to zmarznąć, a tak jest nadzieja, że będzie dobrze. Więc yy, łubin jak najbardziej ok, że nie, nie powschodził. Ma jeszcze czas. Jak się ciepło zrobi, to wtedy może wystrzelić, nie ma problemu. E, kolejny temacik to jest pszenica. A pszenica, pszenica, pszenica. Pszenica dostała całą dawkę. Pszenica dostała całą dawkę. Pszenica dostała całą dawkę mm, azotu. Już druga, druga dawka azotu poszła, dlatego że stwierdziłem, to są jakieś resztki, resztki po saletrzaku. Stwierdziłem, że jest wilgoć teraz, no to niech saletrzak się rozpuści. Potem jak ma być sucho, no to co z tego, że rzucę saletrzak, a potem będzie do żniw leżał. No i szybka decyzja, trzeba było rzucić saletrzak. Rzuciłem kiedy? Jakieś cztery pięć dni temu. Czyli zasadniczo, zasadniczo, no to w sumie <laughs> no przed samymi deszczami, bo tu później takie deszcze się pojawiły. No i praktycznie na drugi dzień znowu śladu nie było po tym. No i pszenica już wraca do żywych. Oczywiście pszenica wraca do żywych, oczywiście. Hmm, jeszcze problem jest z tymi kurde myszami tutaj, bo mi trochę po, przy tej drodze powyżerały tej pszenicy. Ale naprawdę wygląda to dobrze. E, dawka, jaką pszenica dostała, to jest sto trzydzieści pięć kilo czystego składnika azotu. W saletrzaku. Wszystko było w saletrzaku. Było tego pięćset kilo. Czyli pierwsza dawka poszło trzysta, ponad trzysta, to nawet więcej poszło. Bo trzysta tu wyszło mi, że trzysta pięćdziesiąt, trzysta trzydzieści chyba jakoś tak mi wyszło, że tutaj wysiałem na pierwszej dawce. A o drugiej dwieście, no to trochę więcej. No powiedzmy, że te sto czterdzieści kilo czystego składnika i to jest już koniec. Więcej nie mam zamiaru tutaj rzucać nic. Co będzie, to będzie.
Ja tak naprawdę tutaj, tak naprawdę tutaj, no to jedyne co to teraz trzeba będzie poczekać teraz tydzień, poszukać pierwszego kolanka, no i już kurde bawić się z tej jedynką. Plan na tę jedynkę jest Virtuos Pro, więc i na pszenżyto to pójdzie na to. Natomiast w owsie ozimym plan jest na plan jest na chwasty. Właśnie, będzie prawdopodobnie Mustang Forte. No i powiem szczerze, normalnie zieleni się pole. <laughs> Zieleni się pole. Ja już przyjechałem tutaj z myślą, że to jest już wszystko do wyrzutu, a tu normalnie zieleni się pole. O te wszystkie pędy. Wiadomo, coś tu ewidentnie oberwało, i to mocno, ale ja teraz to widzę, że po prostu tam dołek to w ogóle się zazielenił, ale i górka tu się zieleni, mimo tych przymrozków, które teraz tutaj szaleją, ten owies, on się skubany, on się skubany krzewi teraz. Już są trzy rozkrzewienia. <laughs> No to <laughs> powiem szczerze, jak ten owies się z tego podniesie, to ja będę naprawdę pod potężnym wrażeniem. Wiadomo, są takie miejsca jak tutaj, gdzie to już jest ewidentnie... Nie, to już jest martwa roślina. Chociaż nie. <laughs> To nie jest martwa roślina, to przecież puszcza odrosta. <laughs> Kurde, no nie wiem. Zadziwia mnie ta uprawa, powiem szczerze. Owies ozimy, owies ozimy, ciekawa, bardzo ciekawa uprawa. Zobaczymy, co z tego fantu wyjdzie. Właśnie ciekaw jestem jak owies. Czy owies też już próbuje kiełkować? Owies od owsu, no w sumie minęło dziesięć dni. Łubin, po łubinie minęło elegancko. Puszcza korzeń, zakorzenia się. Owies ma to do siebie. W tamtym roku było to samo. Z, z ze dwadzieścia dni schodzi. Myślę, że jak się ciepło zrobi, to momentalnie, momentalnie szpilkę wypuści, także tutaj się o to nie martwię. Tu jest, jest wilgoć. Chociaż tych nasion to też naprawdę szukać trzeba. To nie jest takie proste. Sporo tych resztek tutaj zostało, ale tutaj nie była ta niby bezorka, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jakieś kłosy jeszcze. No jest trochę tego śmietnika. A dobra, nasion nie widzę specjalnie, no jedno trafiłem jakieś. Musiałem szukać tutaj, jak link jest. O, jest, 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 jest. Puszczają. Puszczają eleganckie. Eleganckie korzenie. Także wygląda to naprawdę dobrze.
Tak jak mówiłem na początku, wschodów nie ma, ale już jest zajebiście, mimo że minęło już dziesięć dni. No ale te przymrozki jednak wszystko przystopowały. Ale powiem szczerze, może i dobrze, że te przymrozki jednak się jeszcze pojawiły. Trochę to jednak wszystko tak znormalizowało. Nie jest taka ta wiosna taka gwałtowna jak w tamtym roku, że nagle wszystko zaczęło kwitnąć dużo wcześniej, a potem przymrozki przyszły, więc no tutaj to w ogóle się zieleni ten owies. Ale chwasty są. Ach, to co, co to jest w ogóle? To jest jakiś chaber chyba. No nic, tutaj teoretycznie to był lentipur. <laughs> Ale nie wiem, czy przepuścił tutaj jakaś jedna taka, tak jakby tu jest taki pasek taki po prostu. Nie wiem, ciężko powiedzieć, co tu się stało. No ale zieleni się, skubany się zieleni. I normalnie, normalnie on się krzewi. To jest najciekawsze, że on się krzewi. Ja tu byłem... Kiedy ja tu byłem? Ojej, już nie wiem, no musiałbym zobaczyć po filmach. Eee, nie chcę strzelać jakiejś głupiej daty. Parę dni temu byłem i ten owies myślałem, że on po prostu umarł. Bo naprawdę o, wyglądało wszystko tak jak tu. O, tak jak tu na górce. No tu się skubane. O, tu się skubany próbuje zielenić. Mimo że mi się wydawało, że to jest martwe, a on się skubany próbuje zielenić. No skubany, no ciekawe, ciekawe. Ciekawe, myślę, że e, za tydzień zrobimy aktualizację. Dzisiaj mamy dziewiętnasty, więc przyjadę tutaj gdzieś koło końca marca w sumie. dziewiętnasty, no to praktycznie za jakiś, za jakiś tydzień. No i za tydzień, jak już mają pójść takie temperatury naprawdę takie konkretne, to wtedy zobaczymy, czy, <clears throat> czy faktycznie ten owies ma, <laughs> ten owies będzie żył. No co prawda tutaj doszła, poszła dawka, jakby to nazwać, dawka szokująca na ten owies, bo tu poszło od razu prawie sto kilo czystego składnika, tam dziewięćdziesiąt pięć chyba jakoś to liczyłem. To jest tak samo jak pszenicę pierwszą dawkę, tylko że tu drugiej dawki nie dawałem, od razu wszystko w pierwszej dawce, więc ciekawe jak to wyjdzie. No zieleni się skubane, no może na kamerze tego tak nie widać, ale jak wcześniej zielenił się tylko dołek, bo dołek to już w ogóle jest zajebiście zielony, to teraz się wszystko zieleni. No i to po prostu ten owies chce żyć. Ja nie wiem, kurde, to jakiś jest jakiś terminator normalnie. <clears throat> No cóż, pszeniczka bardzo fajna. Też tutaj dostała już całą dawkę, tak jak tamto z przodu.
No. Fajnie to wygląda. Zielone pole. Sprawdzaliście, no krzewi się jeszcze. No ogólnie ona, ta pszenica ogólnie nie była gęsta na jesieni, więc tak naprawdę ona teraz dopiero zaczęła się zielenić. Teraz widać, że ewidentnie te, ewidentnie ta pszenica, no, rozkrzewień to ma sporo, bo aż nawet bym powiedział, że za dużo. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, trzy rozkrzewienia i pęd główny. No myślę, że jakby zostało o te dwa to by wywali, wypadło. Jakby o te trzy zostały, to jest wystarczające. Zdrowe liście. Nie widzę żadnych oznak chorób na razie. Właśnie nie widzę, dlatego że w tamtym roku o tej porze pszenica nie wyglądała tak dobrze. Ona miała, no tu jest coś na liściu trochę, ale ten, te liście kolejne, co świeżo wychodzą, nic im się nie dzieje, więc tak naprawdę, no ta jedynka, zobaczymy, co ta jedynka tutaj zdziała. Ma być w miarę ciepło, więc liczę, że, liczę, że uda się to zrobić. Dobrze by było. No i co, tutaj na lepszej ziemi trochę ta pszenica, tu pszenica, owies. Zobaczmy, czy tutaj też tam wschodzi. Szukam, szukam, szukam. A tutaj dopiero, no, dopiero, dopiero psik, dopiero kiełkuje tak naprawdę. No tutaj jest rajka, no to tu powinno być. Nie, to kurczę, tam na piachu. Ciekawe, tam na piachu wychodzi na to, że wychodzi na to, że na piachu szybciej to zaczęło kiełkować. Może dlatego, że słońce na piachu lepiej ziemia ogrzana była i może dlatego. No nic, ten owies ma, ma czas. Nie trzeba go tu popędzać. No i jeszcze ostatni gwóźdź programu bym to nazwał. Ale nie wiem, czy można to nazwać gwoździem programu, dlatego że choć kurde, no z tej perspektywy to, to żyto nie wygląda tak tragicznie, jak wyglądało na samym początku. Bo <laughs> na samym początku to już były zamysły, żeby tu talerzówką wpaść i to <sighs> Wywalić w kosmos. Ale no cóż, jakoś, jakoś to się kurde próbuje bronić, no delikatnie. A tu już, a wylałem wtedy od dwudziestego ósmego, od dwudziestego ósmego lutego do dziewiętnastego marca spadło trzydzieści dwa litry wody na północnej Lubelszczyźnie. Jakby ktoś był ciekaw, ile tego tutaj było, bo tu już no, dosyć tak regularnie przyjeżdżam sobie, sprawdzam, ile tego było po jakichś deszczach większych. trzydzieści dwa litry, cóż, dużo, niedużo, biorąc pod uwagę deficyty wody, jakie mamy teraz. Każdy litr jest na wagę złota, tak naprawdę. No i co? Co tu się w ogóle dzieje? No nie wiem, tu się w ogóle zazieleniło jakoś. Tu jest jakoś, no nie wiem, <laughs> jakoś tutaj zaczęło coś się dziać. Yy, tu jest w ogóle pusto, totalnie. W ogóle nie wiem, te nasiona zaginęły całkowicie chyba. Nie ma nic, ale kurczę, tu się jakoś zagęściło. Już tak nie było gęsto. Tu tak samo. Już to jest, to, to wszystko, to wszystko to jest żyto, które tak naprawdę dopiero zaczęło wschodzić i ono... Ciekawe, czy ono się próbuje w ogóle krzewić. Nie no, krzewi się skubane. Choć teoretycznie powinno się krzewić tylko na, na jesieni. Ale ciekawostka. No ciekawostka. No to jest świeży, świeży pęd to są, bo one są jeszcze takie fioletowe. Jak zawsze jak żyto wschodzi, to ono takie fioletowy kolor ma. Jak świeżo co wschodzi. O, tu właśnie takiego mam pęda fajnego, który świeżutki. O, z żyta. No świeżutki pęd tak naprawdę. On się dopiero zaczyna krzewić. Ciekawe, czy mi się to pokrzewi jeszcze. No zostało, o proszę. Raz, dwa, trzy, dwa, cztery. Kurde, sześć sztuk. Sarenki tam chadzają sobie. No ciekawe, co z tym żytem będzie. Tak naprawdę już miałem wyrąbane na to po prostu pole. Znaczy no to pole, no to żyto. Nieudacznie to wszystko wyszło. Siewnik tam przerywał. Tu widać, o tu przerwał, tam przerwał, tam przerwał. Jakby wszędzie siało tak jak tu, no to tutaj to faktycznie, no to, to, to pioch nie pioch, ale to rośnie po prostu i tutaj sobie chce to żyć. Ale niestety przekombinowane to było później. Powinno się to od razu wziąć, po prostu przesiać całością, siewnikiem przelecieć, zagęścić tutaj nasiona i tyle. A teraz no to tak po prostu no paskudnie to wygląda, dopóki to się nie zazieleni, no to będzie tak paskudnie wyglądać niestety. Nic na to nie zrobimy. Co ciekawe, tam na końcu e, lepiej to wyglądało. Sarny, już idziemy pogonić sarny. Dlatego nam tu żaden łoś nie wyszedł, bo tu łosie jeszcze grasują ze trzy sztuki. Ale to może dzisiaj ich nie spotkam. <clears throat> No i cóż, no tutaj to wiadomo, tutaj jest lepsza ziemia. To tutaj to żyto po prostu sobie poradzi. Tutaj to w ogóle będą się skrócić, bo coś mi wywali. To jest aż za...
No za gęsto może nie jest, ale tu jest po prostu rzucone oporowo azotu. To jest azotu rzucone sto kilo czystego składnika. <clears throat> Więc, yy, więc może tu się różnie zadziać. No tutaj jakaś taka pustka jest, nie wiem czemu tak się... Teoretycznie to mokro nie było, nie wiem dlaczego tak takie dziury są. Należy to, to też no hybryda jak hybryda, no kurde. Proszę, to jest wszystko, to jest wszystko jeden pęd. Jeden. Ile tego jest? Łopanie. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, no to jest jeden. To jest z jednego nasiona normalnie. Przecież to jest piętnaście rozkrzewień. Z jednego nasiona. No taka hybryda, to nie. Żywe to jest. No tak, zapach ma taki. No. Rośliny już po prostu, wegetacja ich rusza. I ewidentnie już po prostu mają taki zapach te rośliny e, charakterystyczne, jak już startują. <clears throat> No nie musiało być tu dużo nasion, tak naprawdę z jednego nasiona piętnaście rozkrzewień, no to jest, kurde, to jest kosmos. To było siane, to była siana odmiana Golden. E, tam tylko zasiałem taki paseczek swojego i to na środku dwa przejazdy siewnikiem, ale to tak naprawdę nie widać różnicy tak naprawdę. Nie wiem, jest, nie wiem, tak naprawdę już, zresztą nie wiem, czy w ogóle nie wyjdę całkowicie z tego żyta, już chyba ostatni już taki podry, ostatnie takie podrygi. Jak owies ozimy się sprawdzi na piachach, to po prostu tutaj pójdzie poplon, na jesieni pójdzie, na jesieni pójdzie talerzówka, na wiosnę sieje tutaj łubin na przyszły rok i pójdzie tu przyszykowane pod owies ozimy, a żyto całkowicie wylatuje z mojego płodozmianu. W ogóle jak wychodzi na to, że na przyszły rok to będę miał tylko trzy, trzy uprawy, ale to jeszcze się okaże, zobaczymy, czy może jakieś pola jeszcze nie wpadnie. Choć potrzebuję dużo, tam myślę tak by dopadło jeszcze ze dwa hektary, no to tak akurat taką dyszkę bym sobie uprawiał, to rekreacyjnie można się bawić. O tu widać, jak jest ten przejazd swoimi nasionami, bo tu dwa razy siewnikiem przejechałem i dlatego nie ma tutaj ani przerywania, ani mm,